Jo siemano siemano widzowie Dzisiaj sobie zagramy Fortnita O! Ooo, jakie fajne, dzięki! Oczywiście znaczy, darmo. Dzisiaj gramy po raz kolejny w Fortnite. A. gramy sobie tutaj zarobania szkod. No i oczywiście nie, zap, yy, zapo nie zapomnijcie zostawić suba i lajka. To będzie takich więcej z Fortnite'a. Teraz to nie wiem czy będę na razie tak dużo nagrywał, bo... Więc zaczynają wakacje, pojadę na wakacje i nagrywać będę, nie? No to będzie trzeba tak trochę potem nadrobić. Po wakacjach jak widzę. Będzie trzeba. Ja mam takie motki, bo y, brat mi powiedział, że y, w karnecie bojowym za darmo, czy tam w jakimś karnecie można sobie kupywać jakieś y, rzeczy, na przykład 100 tych pieniążków, no kurde. Dobra. Dla mnie leciły, bo tam jest za puszę osób. Dobra, nie trąb. Dobra, jak wyskakuję. może dolać, może nie dolać. Dobra. No. Smokacimy sobie tutaj. O! Kola. <laughs> Dzięki za kole, mordo. Czarno jak nie powiem gdzie. No tutaj może coś będzie? Nie. No to nic nie będzie. Więc Tutaj już byłem to. O, jednak coś było. Tutaj też coś było. Ja to przegapiłem. kurde, typu, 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 typu. O nie. Mam naboja. Dobra, zabity. Hmm. Typo. O kurde, o kurde. O kurde. Jakiś pros, no nie. Dobra. Tak. Teraz sobie może zagramy. Tak na rozgrzeweczkę, tak chwilkę. Na chwilkę tak sobie zagramy. Czerwony versus niebieski. No tak chwileczkę na rozgrzeleczkę. Ja tutaj muszę się zaraz zagrać zarobudowanie. To wiecie, to ja się muszę rozdać To, to... Tak, że ja jestem nubkiem. Po prostu niedawno zacząłem w to grać, tak? Dobra. Super Red versus Blue. Nie, to inaczej się mówi. Super Red versus Blue. Tak się to kurde mówi. Oni nie umiem tego mówić. To ja tylko umiem, tylko mówić to. Bo to nie jest super, normalnie się mówi tak super. Tylko super! Super! Tak się mówi super. Aha. Tak mało osób. Jak się... A ten co robi? Kręci się Odwala mi dang, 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 mi... dang, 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 Co się dzieje? Co się dzieje? Zepsuło się coś... No, no, w końcu. Gn, gang, g, gang, głupu. Ale mam mi dzisiaj odwala, no. To mi się podoba. Para nietropięści. To na pewno mi się sprzyda Ale to mi się nie sprzyda Więc zamiast tego weźmiemy kuszę Bum Bum A to jest Bum Bum Daje fajnie No to weźmiemy sobie takie O Kurde no kurde, co on robi? Ja się prawie stamtąd wydostać dostać nie mogę. Nu cum de da ei. Și rupi arma, ta О, ну что, ясный, честный, в длебе. Ej, gań, gań, go łypu! No kurde, jak mnie ktoś zabija, to nie odwala, no. Nie mam grać, kurde. No cóż, trzeci dzień, tylko to gram. No, no to takie życie. Ej, gaj, go łypu! Nie, to się tu wejść. Patrzcie. O, oh, da się wspinać? Dość, dość, dość. Jaki tym. Ty, bo nie pamiętam. Jestem czerwony? Czy niebieski. Bambo, bam. Bolę Jestem czerwony? Boga mam jest! Ja mam prosu. oni są nudy. W końcu jest zabijam związowy. To nie tak źle, nie? Noż do jasnej, ciasnej. No ja chcę tam do góry iść. Nie no, nawet nie mogę zedytować. Teraz, mam to gdzieś, mam w to wywalone nie idzie nie idę nigdzie teraz już do góry mam w to wywalone teraz teraz ważniejsze jest życie niż jakieś edytowanie nie no jak oni mnie denerwują nie, nie ja sobie muszę inaczej klawiaturę postawić bo tak to nie...

Jakie to piękne było. Ale się skończyło. Dum, dum, dum. Nie mogę edytować. Aha. Tak mówię że ja mogę edytować. ale już to pewnie jest winą no tak. No bo inaczej. Dun, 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 dun. No kurde, chłopca musiał... Ja w niego strzeliłem, żeby go uratować, a on go pożrzał. W ogóle na początku nie wiedziałem, że jest w ogóle taka możliwość edytowania. Czekajcie, bo mam plan wykonam. go sam. Mam wielki plan, którego wykonam sam. A, to, to, to nie to. Mm -hmm. A nie, to jednak to. Nie typek, piakis

Dobra, gdzie te rupki, gdzie te rupki, gdzie te rupki! te rupki! Ja ich zabiłem jednego, już zabiłem znowu! Dobra, nie umiem grać Dobra! Jeszcze raz mnie zabijam, to mi się odpala kurzawa i... Je. Jeżeli te nie mogę zginąć, jak zginę, za Kończę ten odcinek. Nie. O nie widzowie! Dobra. No to pa! Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka, więc pa!